Co to jest miłość?
Miłość to coś takiego, że się jedna osoba kocha z drugą.
Co to jest miłość?
Miłość to jest, że rodzice sobie dają buziaka.
Miłość to jest, jak się z kimś dzielimy y, y, kwiatami.
Miłość to uczucie, w którym daje się y, na przykład buziaka albo przytula.
Miłość to uczucie zakochania.
Miłość to jest takie uczucie, że się taki naprawdę kimś kocha i tak. Miłość to jest y, jedno z największych związków.
Mi, miłość to jest takie uczucie, kiedy dwie osoby się bardzo lubią, czyli się kochają.
Na przykład miłość można poczuć wtedy, gdy się pierwszy raz spotka i się pozna i się przytuli.
Miłość to, że dwie osoby się kochają, darują się.
Dziękuję. Co to jest miłość?
Trzeba się szanować i kochać.
Co to miłość?
Miłość to jest taka rzecz, jak się kocha.
Miłość to jest na przykład, jak ktoś się w kimś zakocha, jak ktoś się komuś oświadczy i miłość może być od pierwszego wejrzenia.
Co to jest miłość?
Miłość to jest coś takiego, kiedy mama i tata mają dzieci i ich bardzo kochają.
Miłość to jest kochanie, albo jak ktoś kogoś bardzo lubi i, i miłość to jest też pomaganie innym.
Start. Co to jest miłość?
Miłość to jest takie coś, jak ktoś kogoś kocha, jak ktoś kogoś szanuje. To jest mm, jakby taka bratnia dusza, z którą chce się spędzić resztę życia.
Pięknie.
Miłość to nie jest rzecz, nie da się jej kupić ani jej ukraść. Jest to tak jakby emocja, która wyraża miłość do kogoś.
Miłość to jest uczucie, kiedy, kiedy osoby chcą ze sobą przebywać.
Miłość to jest uczucie, kiedy dwo, dwoje osób bardzo siebie lubią i chcą być ze sobą bardzo długo.
Co jest miłość?
To, że ludzie się szanują, <clears throat> że sobie pomagają bardzo.
Y, że wtedy czują do siebie uczucia, mają niek- co niektórzy motyle w brzuchu.